Który ich pasł w szczerości serca Swego, a w różnorodności rąk Swoich prowadził ich. Kiedy wpadasz w zwątpienia przy wyborze kierunku, w którym musisz iść, oddaj Twoje myśli i poglądy całkowicie Duchowi Świętemu i proś Go, aby zagrodził przed Tobą wszystkie drogi prócz tej, którą winieneś wybrać. Tymczasem pozostań tam, gdzie się znajdujesz i uznaj brak jasnych wskazówek jako znak, że znajdujesz się na ścieżce Bożej. Przechodząc przez długi korytarz zauważysz, że On uprzedził cię i zamknął wiele drzwi, w które byś wszedł. Lecz bądź przekonany, że za nimi znajdują się jedne, które On zostawił otwarte. Wejdź w nie i przed tobą otworzy się niby rzeka obfitość sprzyjających okoliczności, o których nawet nie myślałeś. Rusz w drogę, nie trwożąc się po tej rzece Bożej, a ona przyprowadzi cię na otwarte morze. Bóg często kieruje nami przez okoliczności. Droga w pewnym momencie może wydawać się zagrodzona. Wkrótce zaś zjawi się całkiem zwykły przypadek, który wielu ludziom wydałby się nieważnym, lecz dla oka wiary posiada nadzwyczaj wielkie znaczenie. W odpowiedzi na modlitwę takie przypadki mogą się powtarzać i mogą być bardzo różnorodne. To nie ślepe zrządzenie losu, lecz rozwój okoliczności w tym kierunku, w którym powinniśmy pójść. W miarę naszego przybliżania się do celu objawiają się one coraz częściej tak, jak pomnażają się punkty świetlne przy zbliżaniu się do gęsto zaludnionego miasta, gdy nocą mkniemy pociągiem pośpiesznym. Jeśli zwracasz się do Boga o kierownictwo, to będzie kierować tobą, lecz nie będzie cię pocieszać w twoim niedowiarstwie lub przy połowicznie oddanym mu sercu. Rozwijając przed tobą kartę wszystkich swoich zamierzeń, które ma w stosunku do ciebie. Jeśli dzielnie i z ufnością wstąpisz na drogę, którą On ci wskazuje, to poprowadzi cię i nadal.